Zimowisko w Działdowie mija w duchu dyscyplin sportowych. Aktywność fizyczna jest bardzo promowana. Są możliwości. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przy współpracy z Zespołem Szkół nr 1 przy ulicy Grunwaldzkiej proponują wiele godzin spędzonych razem na rywalizacji. Codziennie coś tu się dzieje. Największe jednak nadzieje pokładane są w nauce łyżwiarstwa. Lodowisko ma być czynne do końca lutego. Szkoda tego nie wykorzystać.
Jeżeli chodzi o te nasze przepiękne lodowisko, w tym roku udało mi się po prostu znaleźć panią instruktor łyżwiarstwa. Pani Aleksandra Wiecha w tym roku poprowadzi zajęcia na działdowskim lodowisku, przede wszystkim nauka jazdy na łyżwach.
Miejski Dom Kultury kulturalnie zaprasza na kulturalne spotkania. Zajęcia animacyjne, artystyczne, taneczne, fotograficzne, plastyczne czy wokalne, a nawet familijne seanse filmowe powinny młodych zainteresować. Jest coś jeszcze, co wyróżni miasto na tle innych aglomeracji. Lekcja czarów.
29 stycznia mamy pokaz magii i iluzji. Tutaj słynny magik, pan Łukasz Ogonowski, pojawi się ze specjalnym programem. I to wydarzenie, które mam nadzieję, że tak jak ostatnio, czyli 2 lata temu, będzie cieszyło się olbrzymim zainteresowaniem. Wtedy zabrakło miejsc tutaj w sali widowiskowo-kinowej, łącznie z balkonem musieliśmy organizować dostawki.
Placówki pracują nad swoją ofertą, by zyskać w oczach uczniów. Czy trafiają na gusta najmłodszych, czy ich pomysły pokrywają się z zapotrzebowaniem młodzieży? Po feriach się okaże. Teraz najważniejszy jest odpoczynek od nauki.